W dwa tysiące ósmym roku Britney Spears, ikona popkultury, została formalnie ubezwłasnowolniona, tracąc możliwość decydowania o swoim życiu i majątku. Teraz, po ponad dekadzie walki pod hashtagiem Free Britney, odzyskała swobodę działania. Zastanówmy się, czy podobny scenariusz mógłby mieć miejsce w Polsce i jakie są tego prawne oraz społeczne konsekwencje. W roku dwa tysiące ósmym, co oznacza, że miało to miejsce już trzynaście lat temu, ikona muzyki pop została pozbawiona zdolności do samodzielnego podejmowania decyzji. Odebrano jej możliwość sprawowania opieki rodzicielskiej oraz kontrolę nad niemal każdym aspektem jej codziennego życia. Można zastanawiać się, czy podobna sytuacja mogłaby mieć miejsce w Polsce i czy w roli gwiazdy mogłaby znaleźć się zwykła kobieta, matka, borykająca się z trudnościami życia codziennego. Tego rodzaju wydarzenia skłaniają do refleksji nad tym, jak daleko mogą sięgać regulacje prawne, gdy chodzi o ochronę zdrowia psychicznego oraz bezpieczeństwa jednostki, niezależnie od jej statusu czy popularności. Wciąż pozostaje otwartą kwestia, jak w praktyce wyglądałoby stosowanie podobnych środków w innym kontekście kulturowym czy prawnym, gdzie codzienne wyzwania i normy społeczne mogą różnić się od tych, z jakimi spotykamy się w Ameryce. Tego rodzaju sytuacje ukazują nam, jak złożone mogą być relacje między prawem a jednostkami, których życie publiczne często przyćmiewa ich prywatne zmagania. Warto zadać pytanie, w jakim kierunku zmierzają działania prowadzące do tak głębokiej ingerencji w sferę osobistą jednostki i jakie mogą być ich długofalowe konsekwencje. W ciągu ostatnich dwóch lat Britney Spears stoczyła zaciętą walkę o oswobodzenie się z kurateli, która trwała przez kilkanaście lat i była narzucona przez jej ojca. Wreszcie artystka odzyskała kontrolę nad swoim majątkiem, wycenianym na sześćdziesiąt milionów dolarów, a także nad życiem osobistym. Chociaż jest dorosłą kobietą i matką dwóch synów, zmuszona była żyć w taki sposób, jakby była osobą niepełnoletnią. Warto zastanowić się, jak doszło do sytuacji, w której taka znana i utalentowana osoba została ubezwłasnowolniona. Co więcej, pojawia się pytanie, czy podobny scenariusz mógłby mieć miejsce w Polsce. Istnieje bowiem pewne ryzyko, że kobiety mogą stracić prawa rodzicielskie oraz możliwość samodzielnego podejmowania decyzji dotyczących swojego życia. Rozważania nad tymi kwestiami mogą prowadzić do refleksji na temat ochrony praw obywatelskich i swobód jednostki. W świecie, który coraz bardziej się globalizuje, takie przypadki zyskują rozgłos i powodują szerszą dyskusję na temat granic ingerencji w życie dorosłych osób. W efekcie coraz częściej pojawia się pytanie o to, jakie mechanizmy prawne mogą chronić nas przed takimi sytuacjami. Jak wiele musimy zrobić, aby każdy człowiek mógł mieć kontrolę nad swoim życiem? Przez wiele lat media nieustannie trąbiły o trudnej sytuacji prawnej znanej gwiazdy muzyki pop, a wszystko to za sprawą ruchu na rzecz uwolnienia jej spod kurateli. Ale jak naprawdę wyglądała cała historia od samego początku? Postanawiamy prześledzić każdy etap jej życia, koncentrując się na związkach, macierzyństwie oraz wszelkich perypetiach związanych z nałogami, analizując wszystko rok po roku.
Rok dwa tysiące drugi był momentem przełomowym w jej życiu osobistym, kiedy to zakończył się jeden z jej najgłośniejszych związków, ten z Justinem Timberlake'iem, który przyciągał uwagę mediów przez dłuższy czas. Kolejnym ważnym rokiem był dwa tysiące czwarty, kiedy Britney postanowiła wyjść za mąż w Las Vegas, a jej wybrankiem był kolega z lat dziecięcych. Zaskakująco jednak, ten związek rozpadł się już po upływie jedynie pięćdziesięciu pięciu godzin. Kilka miesięcy później piosenkarka ponownie stanęła na ślubnym kobiercu, jednak tym razem wzięła ślub na poważnie z Kevinem Federlinem, który był tancerzem w zespole towarzyszącym podczas tras koncertowych Justina Timberlake'a. Wówczas była zaledwie dwudziestodwuletnią kobietą. Para nie zwlekała z powiększeniem rodziny. Już w kolejnym, dwa tysiące piątym roku, pojawiło się na świecie ich pierwsze dziecko, a zaledwie rok później, w dwa tysiące szóstym, Britney urodziła kolejnego syna. Jednak zaledwie dwa miesiące po narodzinach drugiego dziecka, również w tym samym roku, złożyła w sądzie papiery rozwodowe. Następne miesiące przyniosły wiele informacji od mediów na temat zmieniającego się stylu życia gwiazdy. Coraz częściej opisując, jak bardzo jej życie nabrało zabawowego i rozrywkowego tempa. Razem z innymi znanymi osobistościami, takimi jak Lindsay Lohan i Paris Hilton, była widywana na licznych imprezach. Te wydarzenia często okazywały się pełne kontrowersyjnych sytuacji, w których brakowało nie tylko bielizny, ale i umiaru w spożywaniu używek, co stało się tematem wielu plotek i nagłówków gazet. W świecie showbiznesu, gdzie ekscentryczne zachowania gwiazd często są bagatelizowane, Britney Spears stanowiła jednak wyjątek. Choć mogła być traktowana ulgowo przez swoją popularność, paparazzi nieustannie śledzili każdy jej krok, wychwytując momenty, które kazały wątpić w jej zdolność do odpowiedniej opieki nad dziećmi. Zdjęcia przedstawiające ją w niekorzystnych sytuacjach, jak choćby nieprawidłowy przewóz synów w samochodzie czy chwila, kiedy jeden z malców niemal wyślizgnął się jej z rąk, ponieważ była zajęta trzymaniem szklanki, obiegały media na całym świecie. Kiedy nadszedł niespokojny rok dwa tysiące siódmy, Britney zderzyła się z wieloma osobistymi wyzwaniami. W tym roku podjęła próbę leczenia uzależnień, lecz opuściła ośrodek odwykowy zaledwie po kilku godzinach. W tym samym czasie jej nietypowy i dramatyczny akt zgolenia głowy na łyso zszokował opinię publiczną, stając się symbolem jej mentalnych zmagań. Wrzesień tamtego roku przyniósł dodatkowe napięcia, gdy były mąż, Kevin Federline, wystąpił o pełne prawa do opieki nad ich synami. Sąd nakazał Britney poddawanie się regularnym testom na obecność substancji odurzających, co miało być wykonywane dwa razy w tygodniu.
Niedługo potem jej problemy narastały krytycznie, kiedy była zamieszana w wypadek drogowy, z którego uciekła. Konsekwencją były prawne decyzje prowadzące do odebrania jej dzieci przez sąd. Coraz częściej pojawiały się doniesienia o jej hospitalizacjach, gdyż była kilkukrotnie zabierana z domu przez służby medyczne. Sytuacja zmieniła się dramatycznie pierwszego lutego dwa tysiące ósmego roku, kiedy sąd orzekł, że Britney pozostaje pod formalnym kuratelą ojca, Jamesa Spearsa, oraz zarządził umieszczenie jej w szpitalu psychiatrycznym. Te wydarzenia miały daleko idące skutki, które najpełniej ujawniły się dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Okazało się, że przez wszystkie te lata Britney była pozbawiona możliwości kontrolowania swojego majątku, który wynosił sześćdziesiąt milionów dolarów. Oprócz tego nie miała prawa nawiązywania nowych znajomości bez zgody ojca, co dodatkowo podkreślało jej izolację i ograniczenia. Pomimo wieloletnich trudności, wola walki Britney o odzyskanie niezależności i normalności była niezłomna. Dążyła do wykazania, że obecnie jest w stabilnym stanie psychicznym i fizycznym, a jej wcześniejsze destrukcyjne działania były spowodowane skomplikowaną kombinacją uzależnień, załamania nerwowego i nieustającej presji mediów, które stale miały ją na celowniku, nie pozostawiając jej chwili wytchnienia. Swoje doświadczenia uczyniła fundamentem wieloletniej batalii o wolność, która trwała dwa lata i przyciągnęła uwagę ludzi na całym świecie. Spears ogłasza, że nie zamierza się poddać i planuje walczyć o sprawiedliwość, która według niej wciąż nie została osiągnięta. Wysuwa wobec ojca poważne oskarżenia związane nie tylko z niegospodarnością i nieuczciwymi działaniami w zakresie zarządzania jej majątkiem, ale także z przekraczaniem uprawnień i manipulowaniem jej życiem. Wokalistka nie kryje tego, że przez długi czas czuła się przytłoczona naciskami ze strony osób, które powinny były ją wspierać. Wspomina, że jej próby sprzeciwu były ignorowane i nie znalazła oparcia tam, gdzie powinna. Artystka kwestionuje także rzetelność wcześniejszych opinii lekarskich przedstawionych w sądzie. Dokumenty te, według niej, zawierały diagnozę o demencji, co wydaje się niezwykle podejrzane, gdyż w tym czasie nie tylko bez problemu występowała na licznych koncertach, ale także realizowała swoją artystyczną wizję. Zwraca uwagę, że przed koncertami jej dawka medykamentów była celowo zwiększana ponad miarę. Zastanawiając się nad potencjalną możliwością zaistnienia sytuacji podobnej do przypadku Britney w polskich realiach, warto zauważyć, że polskie prawo zakłada, iż każdy obywatel, który kończy osiemnasty rok życia, uzyskuje pełne prawa do samostanowienia i zawierania wszelkiego rodzaju kontraktów. Jest to moment, kiedy może on swobodnie zarządzać swoim majątkiem, decydować o swoim leczeniu oraz podejmować inne czynności o skutkach prawnych. W tym wieku autonomiczność idzie w parze z odpowiedzialnością za swoje decyzje.
Przed osiemnastym rokiem życia, jednakże, młoda osoba, począwszy od trzynastego roku życia, posiada jedynie ograniczoną zdolność do podejmowania istotnych działań prawnych. Aby odebrać te uprawnienia, konieczne jest przeprowadzenie procesu ubezwłasnowolnienia, który może mieć formę całkowitą lub tylko częściową. W Polsce całkowite ubezwłasnowolnienie jest stosowane w odniesieniu do osób, które ukończyły trzynasty rok życia i z racji problemów psychicznych, opóźnienia rozwojowego lub uzależnień, takich jak alkoholizm czy narkomania, nie są w stanie samodzielnie prowadzić swoich spraw. Po jego orzeczeniu osoba ta nie może decydować o swojej przyszłości w takich kwestiach jak wynajem mieszkania, rezygnacja z oferowanego leczenia czy rozporządzanie własnym majątkiem. Pomimo tego, pozwala się jej podejmować drobne codzienne decyzje, takie jak umówienie się na wizytę u fryzjera, co choćby symbolicznie zapewnia jej pewną dozę samodzielności w codziennym życiu. W świetle prawa dochodzi do pewnej sytuacji, kiedy to osoba nie wymaga całkowitego ubezwłasnowolnienia, ale potrzebuje wsparcia przy zarządzaniu swoimi sprawami. Takie unormowanie znajduje wyjaśnienie w artykule szesnastym Kodeksu Cywilnego. Tego rodzaju rozwiązanie stosuje się również w przypadku osób cierpiących na zaburzenia psychiczne, doświadczających niedorozwoju umysłowego, czy zmagających się z różnego rodzaju uzależnieniami. W takich okolicznościach niezbędna staje się rola kuratora, który ma za zadanie wyrażać zgodę, bądź też jej odmówić, na różne czynności prawne podejmowane przez osobę częściowo ubezwłasnowolnioną. Konieczne jest zatem, by chociażby potwierdzenie umów, które są zawierane przez tę osobę częściowo pozbawioną zdolności do czynności prawnych, było odpowiednio zatwierdzone. Osoba częściowo ubezwłasnowolniona ma również prawo do zarządzania swoją pensją, chyba że sąd postanowi inaczej i zdecyduje o innym rozwiązaniu. To sąd opiekuńczy jest odpowiedzialny za ustanowienie opiekuna prawnego lub kuratora i to on wydaje niezbędne zaświadczenia. Aby ktoś mógł pełnić rolę kuratora bądź opiekuna, musi być osobą pełnoletnią, posiadającą pełnię praw publicznych i nieskazitelną przeszłość, a także być w pełni władz umysłowych i cieszyć się dobrym zdrowiem fizycznym. Dla zapewnienia jak najlepszego interesu osoby ubezwłasnowolnionej, polskie sądy zazwyczaj decydują się na wyznaczenie kuratorami członków jej rodziny. Jeżeli jednak nie ma takich osób, odpowiedzialność tę może przejąć kurator pochodzący z instytucji pomocy społecznej, który będzie wspierał ubezwłasnowolnionego w codziennym życiu. W ten sposób prawo stara się zapewnić optymalne wsparcie i ochronę osobom, które tego potrzebują. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.